Dużo tostów z serem i aby Luki nie opuścił cię aż do śmierci. Skromny prezent dla skromnego człowieka. Dobra, dalej już jednak nie będę czytał. Jeszcze tutaj jest rysunek od niego, pokażę na szybko, żeby nie złapał fokus na tekst. O. Tu jest Mystery Box, 100% rare drop. I to są, widzowie, emotki z kartonu namalowane. Nie wiem, jak zrobione dokładnie, ale widziałem, że nagrał filmik, jak je robił. Stare emotki jeszcze, nie? A już niedługo będą nowe. Nie wiem, no, jak wam pokazać wszystkie? Myślę, że ta jest najważniejsza. No jakieś słodycze jeszcze, nie? Mini jaja z Milki, ale ja jestem na diecie, jak wiadomo, w związku z waleczką. Także na razie się nie skuszę. Czekajcie, jeszcze wezmę ten liścik na chwilę. Zgubiłem go. Na Twitchu ma kolega nick Bananowy Mentos z podłogą na środku. A jakby ktoś chciał zobaczyć, jak robi sobie itemy z te emotki, to może zerknąć na kanał na YouTubie Roshes. No. Jeszcze raz pięknie dziękuję. Postawię sobie pewnie tu na półeczce. Zaraz obok dywaniku od widza, który już niedługo leci na ścianę. No i PogChamp dla ciebie. Odpalił już popo?